Dawaj, Klockozaur, celuj w kanały konkurencji! Cześć, witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś trafił nam się Hidden Side numer 30464, czyli polibażek z nowej fali Hidden Side'u. Pojawił on się nam na Allegro, przyznam się szczerze, porwałem się na niego, chociaż kosztował około dwóch dyszek, aż trzech dyszek z wysyłką. Na szczęście mam smarta, więc dalej dwie dyszki zostały, natomiast moi drodzy, taki polibażek mnie skusił. Wyglądał on fajnie, wyglądał na mega ciekawe działko, wyglądał na coś naprawdę fajnego. Dlaczego cały czas używam nazwy wyglądał? O tym, moi drodzy, troszkę zaraz. Instrukcja całkiem ciekawy ma kształt, faktycznie całością przypomina mi to mocno zestawy z lat 90., w sensie te zestawy za dyszkę, o których cały czas wspominam, jakie to są kultowe i piękne, jak i całe lata 90., o których możecie usłyszeć wiele dobrych słów, chociażby w mojej serii KBL, czyli kiedyś było lepiej, czy chociażby serii KKK, czyli kolekcja klocków Klockozaura. Obydwie serie znajdziecie tu teraz w narożniku. Jeżeli lubicie sety z lat 90., no to lepiej znaleźć nie możecie. Moi drodzy, całkiem ciekawa instrukcja, to jest papier oczywiście jest taki tani troszkę. Bardzo natomiast podoba mi się to, że z tyłu dostajemy jeszcze reklamy innych zestawów. Jak doskonale wiecie, latarnię morską ja już posiadam. Jest to największy zestaw w tej fali Hidden Side'owej i właśnie on należy do mnie. Recenzja jego już była na tym kanale. W sumie nawet jakby się tak skupić, to on tu stoi nawet obok mnie teraz, <laughs> więc w miejscu, gdzie ja to recenzuję, ale przejdźmy jednak do samego zestawiku armatowego. A prezentuje się on w ten sposób i co tu dużo więcej gadać, tylko i wyłącznie w ten sposób. I przyznam się szczerze, że faktycznie troszkę się niego porwałem, bo jednak nie jestem przekonany, czy jest wart tych 20 zł, ale o tym po kolei. Największym oczywiście elementem, co już widać z daleka, jest tutaj ten element silnikowy. Fakt, on jest w czarnym kolorze, co jest rzadko spotykane, no ale fakt jest też jeden, więc wykorzystać go jako silnika nie wykorzystamy. Właśnie zobaczyliście jedną z największych wad tego zestawu, czyli on praktycznie, moi drodzy, jak go sobie tak postawimy, on zazwyczaj będzie nam sam się przewracał. Oczywiście, jak go mocno tu dociśniemy, to on będzie stał, ale wystarczy go lekko tyrpnąć i on się niestety wywraca. Faktycznie możemy ustawić go w ten sposób i wtedy nagle problem znika. W ogóle bardzo ciekawe, spójrzcie, tu jest ta tarcza wykorzystana w First Orderze w takim ciekawym kolorze i w ten sposób tu jest tutaj zrobione, w ten sposób tu jest tutaj utrzymane. Bardzo proste podwozie, tylko dwa kółeczka, jeden tam taki element chyba już tak wciśnięty, żeby coś było kolorystycznie duchowego, czyli przezroczysty taki zielony. Tutaj coś, żebyśmy to działko mogli ciągnąć ręcznie najlepiej, jakieś kratki, no nie jest tu zbyt skomplikowanie. Ten element wystrzałowy takiego fajnego zielonego koloru został nam tu dodany. No i u góry bardzo ładnie został tutaj odzwierciedlony ląd, który nam się tu pali i to jest ok.
Tu jeszcze dwa elementy, żeby to jakoś ozdobić. No tak po prostu jest ok, ale nie jest zbyt bogato. Jeżeli was ciekawi wnętrze, no to spójrzcie, to jest po prostu w ten sposób zrobione. Jest tu tylko i wyłącznie ten mały żółty technikowy klocek, nie ma tu większego wypychacza. Ale szczerze wam powiem, że średnio byłby tu po co dawać wypychacz. Bo przechodzimy teraz do tej słabszej części, czyli szkieleta. O ile szkielet jeszcze tak bardzo słabszą częścią nie jest, to nie rozumiem osobiście, po co dane mu są te nogi. Przez chwilę myślałem, że po to, żeby on miał odpowiedni ciężar, by mógł na odpowiednią odległość polecieć, ale nie, a o tym, moi drodzy, zaraz. Jestem zwolennikiem, no cóż, tu znów nie będzie tajemnicą nóżek z lat 90., gdzie te nóżki były po prostu zwykłe, kościotrupskie nóżki z paluchami. Oczywiście one się dalej pojawiają, więc to nie jest tak, że znikają, natomiast pojawiły się w latach 90. Tu chociażby zestaw, no właśnie z wspomnianej latarni i nie rozumiem, czemu taki szkielet nie mógł być dodany do tego zestawu, tylko taki z takimi, no, betonowymi butami, jak to się mówi. No, częsty motyw, prawda, w filmach gangsterskich takie buty. Natomiast, moi drodzy, główka oczywiście niczym się nie różni od innego szkieleta. Jest po prostu zwykła, dwie twarze. A było ciekawe, jak do szkieletów zaczęli dwie twarze dawać. Natomiast faktycznie popisowy już tutaj jest hełm. Piękny tutaj, spójrzcie, ta tarcza, że on tu w ogóle celować i tak dalej, i te płomienie. Okej, hełm już się broni. Natomiast, moi drodzy, najsłabszy motyw tego zestawu i właściwie zrozumiałem, czemu Lego nigdzie ani tu, ani tu właśnie pokazuje jedno zdjęcie i nie pokazuje nam, jak ten hipek jest w środku, to dlatego, że ten hipek w środku wygląda po prostu... Zacznijmy od tego, że właśnie on średnio pasuje, a wygląda po prostu tak. Sami przyznacie, dość licho. Sami przyznacie, wygląda to dość licho. Nawet jak go wciśniemy na maksa, to wygląda po prostu tak. No i wystrzał wygląda
No i wystrzał wygląda.
też nie za specjalnie, moi drodzy. Ja wam pokażę to jeszcze z boku, jakby to mogło wyglądać. Sami się przyjrzyjcie. Teraz uwaga. O, teraz akurat poleciał mi dobrze. Natomiast, moi drodzy, zazwyczaj on lata... No właśnie, zazwyczaj lata nam w ten sposób. Nawet jak mocno wciskamy, to nie lata zbyt spektakularnie, nie lata zbyt daleko. Raz na jakiś czas uda nam się, tak jak przed chwilą widzieliście, że on faktycznie poleciał tak mega, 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 ale zazwyczaj jednak lata niezbyt, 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 niezbyt spektakularnie, niezbyt daleko. Mi się wydaje, że najbardziej, o, w taki sposób tutaj pasuje, bo spójrzcie, jak wtedy ładnie jest wychylony do góry i wtedy ma to znacznie większy sens. I uwaga, natomiast dalej nie lata zbyt spektakularnie. Z ciekawości zobaczmy sobie, jakby latał zwykły szkielet, ale przypuszczam, że nie za lepiej, ponieważ, moi drodzy, tam jeszcze w gwoli ścisłości, tam te nóżki po prostu mocno blokują jego wejście, ale czekajcie, aczkolwiek chyba zrozumiałem ich sens.
Nie, ten lata identycznie podobnie. Ich sens chyba jest po prostu taki, że on wtedy tak, wiecie, o, wchodzi, widzicie to teraz? Wchodzi nam tu na styk i chyba tego jest taki sens. W sensie wchodzi nam tak na styk, że nam nie wypada i o to chyba tutaj tak naprawdę chodziło. Co jeszcze warto niestety dodać? No właśnie, tak wpychając na styk ten element, bardzo często wiąże się to, moi drodzy, z tym, że spójrzcie, te nóżki mi się tu obdzierają troszkę. Użyłem go 10 razy, strzeliłem nim 15 razy. Spójrzcie, już mamy niestety uszkodzenie. Więc no nie jest, moi drodzy, zbyt dobrze, nie jest zbyt... Moi drodzy, warto więc praktykować, warto się uczyć, żeby się nauczyć tak, żeby on tak wyszczeliwał, jak wtedy mi raz pięknie wyszczelił. Natomiast nie wiem, jak ja to wtedy zrobiłem. Natomiast jeżeli Was interesuje zabawa i strzelanie, moi drodzy, z tego typu hipola, to zapraszam Was już dziś na mój kanał gamingowy, gdzie no właśnie zrobiłem sobie z tego pewną grę. Warto zajrzeć, warto obejrzeć i warto się przekonać, czy da się tym fajnie pobawić. Niemniej, moi drodzy, no uważam, że zestaw nie jest pozbawiony, a ma on po prostu bardzo wiele wad. Przewraca nam się, widzicie, praktycznie często sam. W tej pozycji musi stać w większości czasu tak. Wyszczeliwanie raz na 10 razy wyszczeli go faktycznie porządnie, reszta to jest takie, wiecie, takie delikatne, zdecydowanie zbyt lekkie. Zestaw, mówię, kupiłem za dwie dyszki i troszkę się za bardzo chyba jednak porwałem z tym zakupem. Myślałem, że będzie jednak lepszy. Oczywiście, jeżeli dostaniemy go na jakimś evencie Lego, tudzież dostaniemy go w jakiejś gazetce, jak najbardziej warto. Ale za dwie dychy ja bym się mocno zawahał. Zapraszam Was więc na mój kanał gamingowy, jeżeli chcecie się temu setowi jeszcze trochę przyjrzeć. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, jak i zapraszam Was do oglądania innych recenzji. Nie będę sprawdzał, czy to działa w aplikacji, bo <laughs> bardzo wątpię, że działa w aplikacji, więc no cóż, tutaj nie będziemy, moi drodzy, szaleć. Natomiast pamiętajcie, by nadrabiać inne filmiki z Hidden Side i widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!